Patrzę na ciebie i jestem głęboko dumny z kobiety, którą się stałaś. Zawsze byłaś dla mnie kimś wyjątkowym, choć nie zawsze umiałem to okazać. Kocham cię. I nic, absolutnie nic nie może tego zmienić. Wiem, że czasem byłem surowy, żałuję tego. Twoja siła zawsze mnie zachwycała, nawet jeśli nie mówiłem tego głośno. Nie musisz niczego udowadniać, jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś. Twoje emocje są ważne, masz prawo czuć wszystko, co czujesz. Jestem dumny nie tylko z tego, co osiągnęłaś, ale z tego, jak żyjesz. Przepraszam za wszystkie momenty, w których nie byłem obecny. Zawsze możesz na mnie liczyć, bez warunków. Wiem, że czasem czułaś się niezrozumiana. Chciałbym cofnąć tę chwilę. Nie musisz być silna cały czas, możesz się oprzeć na mnie. Twoja wrażliwość jest darem, nie słabością. Nie musisz mnie zadowalać. Wystarczy, że jesteś sobą. Jesteś dla mnie ważna, nie za to, co robisz, ale za to, kim jesteś. Twoje wybory życiowe zasługują na mój szacunek, nawet jeśli są inne niż moje. Zawsze podziwiałem twoją niezależność. Jeśli potrzebujesz przestrzeni, dam ci ją. Ale jeśli chcesz bliskości, jestem tu. Twoje granice są ważne i mam obowiązek je szanować. Nie chcę cię poprawiać, chcę cię zrozumieć. Twoja obecność uczyniła moje życie lepszym. Jestem wdzięczny, że mogę być twoim ojcem. Dziękuję ci, że wybaczasz mi moje błędy. Gdy patrzę na ciebie, widzę światło i siłę. Masz prawo decydować o swoim życiu. To twoje święte prawo. Nie jestem twoim sędzią, jestem twoim sprzymierzeńcem. Nie potrzebuję, byś była idealna. Wystarczy, że jesteś sobą. Nie chcę cię chronić przed życiem. Chcę być obok, gdy je przeżywasz. Jeśli kiedyś cię zraniłem, przepraszam z całego serca. Czasem nie wiedziałem, jak mówić, ale kochałem cię zawsze. Jestem z tobą. Nie tylko w chwilach sukcesu, ale też w porażkach. Zasługujesz na miłość, szacunek i radość. Nie daj sobie wmówić, że musisz być kimś innym, by zasługiwać na miłość. Twoje uczucia mnie obchodzą. Jesteś piękna. W całości, wewnątrz i na zewnątrz. Jestem gotów cię wysłuchać, bez ocen, bez przerywania. Zawsze możesz powiedzieć mi wszystko. Nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku. Twoja prawda ma dla mnie wartość. Chciałbym być dla ciebie bezpieczną przystanią, nie burzą. Jeśli chcesz, mogę po prostu być i trzymać cię za rękę. Zasługujesz na to, by ktoś cię kochał dokładnie taką, jaka jesteś. Widzę twoje starania i doceniam je. W twoich oczach widzę życie, które mnie inspiruje. Nie musisz być silniejsza ode mnie. Możesz być po prostu sobą.
Czasem uczę się od ciebie więcej niż od kogokolwiek innego. Gdybyś mogła zobaczyć siebie moimi oczami, zobaczyłabyś cud. Nie jesteś za dużo, nie jesteś za mało, jesteś w sam raz. Wybaczam ci wszystko, choć nie wiem, czy cokolwiek jest do wybaczenia. Zaufaj sobie, masz dobre serce i mądrą głowę. Jestem z ciebie dumny, każdego dnia. Twoje życie to twoja własna, piękna opowieść. Niech nikt nigdy nie odbiera ci twojej siły ani wolności. Chcę cię wspierać, a nie prowadzić. Masz w sobie światło, którego ten świat potrzebuje. Nie musisz nikomu nic udowadniać, szczególnie mnie. Jesteś moją córką i kocham cię bardziej, niż kiedykolwiek zdołam wyrazić. Nie jesteś sama. Twoje życie nie musi przypominać mojego. Ono jest twoje. Nie chcę już niczego naprawiać. Chcę po prostu być blisko. Jesteś wspaniałą kobietą. Dziękuję, że jesteś częścią mojego życia. Nie musisz być zawsze silna. Możesz być też delikatna. Masz prawo do przerwy, masz prawo do spokoju. Twoje wybory to twoja siła. Nawet jeśli się nie zgadzamy, nigdy nie przestaję cię kochać. Zawsze cię kochałem. Nawet jeśli tego nie mówiłem. Jeśli kiedykolwiek czułaś się niewystarczająca, to była moja ślepota, nie twoja wina. Zasługujesz na wszystko, co dobre. Nie musisz na wszystko mieć odpowiedzi. Wystarczy, że jesteś. Chciałbym cofnąć czas i przytulić cię częściej. Masz w sobie coś wyjątkowego, coś, co mnie wzrusza. Nie chcę, byś niosła ciężary, które ja nosiłem. Twoje istnienie to dar. Jesteś dla mnie radością. Jeśli kiedyś mnie zabraknie, pamiętaj, że cię kochałem każdego dnia i kocham cię nadal i zawsze będę.